Cześć moi drodzy, witam Was w kolejnym odcinku Grill trzysta sześćdziesiąt i Hungry Eyes, czyli ja. Zrobimy sobie dzisiaj sałatkę z grillowanymi warzywami i serem halloumi. Zaczynamy. Kroimy ser w podłużne paski, zgrillujemy go sobie zaraz. Mm, szparagi, moi drodzy, odcinamy końcówki, jak są takie cienkie, to wystarczy, jak są bardzo grube, to trzeba je jeszcze obrać. Papryczki grillujemy w całości, pozbywamy się tylko później łodyg, warzywa w kawałki. Wrzucimy sobie to wszystko na fajną tackę do grillowania warzyw. Na koniec wykończymy dressingiem. Będzie pycha. Można delikatnie ponacinać skórę bakłażana. W nim jest trochę goryczki, więc zawsze ona ma w takim, w tym wypadku gdzie uciec. Kroimy pomidorki. Takie tam, wiesz, kilka plastrów cebuli, papryczki. Przekrajam też czosnek, całą główkę i grillujemy go sobie. On też fajnego smaku nada naszym warzywom. Delikatnie polewamy olejem. Solimy na sam koniec. Zostawiamy to, pilnujemy. Za chwilkę sobie otworzymy grilla, zobaczymy, co się będzie działo. Super. Sprawdzamy, jak się mają nasze warzywa. Ok, papryczki troszeczkę się przypiekają, fajnie. No wszystko jest w dobrą stronę, moi drodzy. Czosneczek pachnie. Super. Ok, zostawiamy jeszcze na chwilę. Te, które już są gotowe, przekładam na górną półkę. Kładziemy ser halloumi. Ok. Dwie minutki z jednej, dwie z drugiej i będziemy wszystko ściągać. Dressing i mamy sałatkę gotową. Moi drodzy, prosty dressing. Pół cytryny. Wyciskamy przez palce albo przez sitko, tak żeby się pozbyć pestek. Okay. Do tego spora ilość świeżych listków oregano. Jak nie macie świeżego, to możecie użyć suszonego, ale to świeże zawsze jest fajniejsze i pasuje do świeżo zgrillowanych warzyw.
Oliwa, sól morska i spora ilość świeżo mielonego pieprzu. Mm. Super. Okay, moi drodzy, ser mamy gotowy. Przekrawam go w małe kosteczki, mniejsze kostki powiedzmy. Pieczony czosnek, który mamy tu, wykorzystam jeszcze też do dressingu. Zaraz go pokroję, rozetrę odrobinę. Zgniatam. Odrobinę posypuję solą. Sól wyciągnie z niego soczystość. Możecie troszeczkę rozetrzeć. Wykładamy sobie warzywa na duży talerz. Kilka szparag. W zasadzie możecie to zrobić w olbrzymiej misce, jak Wam będzie wygodnie. <clears throat> Wrzucimy sobie do dekoracji czosnek. Dajemy serek halloumi. No i moi drodzy, dressing. To, co mamy tutaj, czyli sok z cytryny, oliwa, sól, pieprz, oregano i upieczony czosnek roztarty. Tym traktujemy sobie naszą sałatkę. Mamy ekstra zdrową rzecz. To świetnie też pasuje do wszelakiego grillowanego mięsa, więc możecie to w różnoraki sposób.
Prosta sałatka, banalny sposób przygotowania, grill, świeże warzywa. Instrukcje będziecie mieli w odcinku pod spodem. Zapraszam serdecznie i do zobaczenia w kolejnych odsłonach. Cześć!